Kochani, witam Was bardzo serdecznie na naszym dzisiejszym czytaniu. W szczególności witam nasze drogie panie, moje drogie, to jest czytanie dla Was o Waszych panach, czyli dzisiaj sprawdzamy tak naprawdę energię Waszych panów. I teraz tak, Wasi panowie tutaj rozpoczynają coś zupełnie nowego. Mam wrażenie, że tutaj rozpoczynają jakąś podróż. Może to być podróż fizyczna, ale równie dobrze może to być podróż mentalna. Nasi panowie tutaj nie mogą się zdecydować, ponieważ mają zbyt duży wybór. Być może nie potrafią podjąć decyzji, bo mają zbyt wielu doradców i tak naprawdę nie wiedzą, kogo mają słuchać. Ja mam wrażenie, że oni tu zamykają pewien etap w swoim życiu albo już zamknęli jakiś etap w swoim życiu i teraz rozpoczynają nowy. Oni tutaj zostawiają coś za sobą i podążają w kierunku czegoś nowego. Możliwe, że zostawiają jakiś stary związek i rozpoczynają nowy, czy też podążają w kierunku nowego związku. Zostawiają być może jakąś pracę i tutaj rozpoczynają być może nową pracę. Nasi panowie są rozchwiani, są Niepewni, tak naprawdę nie wiedzą sami, czego chcą i tak jak powiedziałam wcześniej, nie mogą się zdecydować, ponieważ nie wiedzą, w którą tak naprawdę pójść stronę, czy w lewo, czy w prawo. Nasi panowie chcą jakiegoś sukcesu, chcą zwycięstwa. Ja mam wrażenie, że oni tu albo całkiem chcą przerobić swoją rodzinę tutaj na nowo, albo będą tworzyć tutaj zupełnie nową rodzinę, nowy dom. Ja mam wrażenie, że oni wracają tutaj do czegoś, co było wcześniej, ale zostało przez nich przerwane i teraz do tego wracają. Ci panowie nad czymś tu pracują. Możliwe, że pracują nad sobą, troszczą się, dbają o siebie i swoje otoczenie. Tutaj jeżeli oni mieli jakieś tajemnice, jakieś sekrety, to teraz je ujawniają. Być może też ujawniają swoje uczucia. Ci panowie dążą do stabilizacji takiej życiowej, być może dążą do utworzenia czegoś stabilnego, czegoś trwałego, co będzie tak naprawdę oparte na solidnych i trwałych podstawach. Tutaj rozpoczynają coś, co jest dla nich ważne. Tutaj być może tworzenie tutaj czegoś, co jest dla nich ważne. Ja mam wrażenie, że oni wracają do czegoś z przeszłości, być może do jakiegoś związku, który był w przeszłości, żeby go rozpocząć na nowo. Oni wracają do jakichś spotkań, rozmów, komunikacji, które były kiedyś w przeszłości. Tutaj ja mam wrażenie, że oni tutaj podążają w kierunku, no właśnie, w kierunku jakichś spotkań, tutaj rozmów, czy też, jak mówiłam wcześniej, ogólnie komunikacji. Ja mam wrażenie, że oni ogólnie tak podążają w kierunku miłości, która jest dopełnieniem ich szczęścia. Ja mam wrażenie, że oni pozbywają się tutaj lęków, obaw, czy też myślokształtów, być może jakichś blokad związanych z tą komunikacją. Ja mam wrażenie, że oni już tutaj zmierzali do tej komunikacji, tutaj podróżowali do tej komunikacji, ale zrobili sobie przerwę i teraz po tej przerwie znowu będą tutaj dążyć do nawiązania tej komunikacji. Kochani, na dzisiaj to koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami. Jeżeli Wam się podobało tutaj to czytanie, to czekam na Wasze oceny i komentarze.